Dzień dobry. W poprzednich materiałach przedstawiłem Wam polecane suvy do 25 tysięcy, do 40 tysięcy oraz miejskie suvy do 30 tysięcy złotych. Jeżeli nie oglądaliście tych materiałów, linki do tych filmów znajdziecie w opisie filmu. W tym zestawieniu przedstawię propozycje SUV-ów do 50 tysięcy złotych. Pamiętajcie proszę również o subskrypcji kanału i zapraszam do oglądania. Pierwszą propozycją jest Mazda CX-5. Za kwotę 50 tysięcy kupicie auto z 2012 roku z benzynowym silnikiem 2.0. Suvy z Japonii to niemal pewny przepis na sukces. Co w takim razie sprawiło, że Mazda CX-5 jeździ mało po polskich drogach? Otóż główną przyczyną była bardzo wysoka cena nowych egzemplarzy. Po 8 latach od premiery tego modelu ceny używanych egzemplarzy są już do zaakceptowania, choć oczywiście nie są niskie, porównując je do konkurentów. Mazda CX-5 jest stworzona według rewolucyjnej technologii Skyactiv. Auto nie tylko świetnie wygląda, ale jest też dopracowane w każdym calu i przede wszystkim daje ogromną radość z jazdy. Nadwozie Mazdy wygląda naprawdę atrakcyjnie. Karoseria ma odpowiednie proporcje i wiele ciekawych przetłoczeń blachy, natomiast z przodu uwagę przyciąga charakterystyczny grill oraz chromowany pas, który ma przypominać geparda, który szykuje się do skoku. Mazda jest nieco dłuższa od rywali, ale dzięki temu zabiegowi mamy dużo miejsca we wnętrzu. Konstruktorom dodatkowo udało się przy tym utrzymać bardzo niską masę, która w najlżejszej wersji silnikowej wynosi zaledwie 1345 kg. Rozstaw osi wynoszący 2,7 metra oraz długość nadwozia sięgająca 4,55 metra zapewniają pasażerom ponadprzeciętny komfort podróżowania. Bagażnik jest też dość duży, o pojemności do 503 litrów, bez dodatkowego schowka pod podłogą. Zawieszenie oparto na prostych rozwiązaniach z kolumnami MacPhersona z przodu oraz wielowahaczową osią z tyłu. Napęd na cztery koła realizuje sprzęgło płytkowe. Napęd na przednią oś mamy w silniku benzynowym 2.0 oraz słabszym 150-konnym dieslu. Jeśli chodzi o wnętrze, inżynierowie stanęli na wysokości zadania, opracowując ładny i funkcjonalny kokpit. Nie ma tu stylistycznych fajerwerków, ale wszystko jest pod ręką. Tworzywa użyte do wykończenia są dobrej jakości i przyjemne w dotyku. Fotele są komfortowe, z dobrym trzymaniem bocznym i szerokim zakresem regulacji. Mamy również regulowaną w dwóch płaszczyznach kierownicę z bardzo wygodnym i przyjemnym w dotyku wieńcem.
Mamy tutaj również estetyczne okrągłe zegary, dwa analogowe i jeden będący cyfrowym wyświetlaczem dla wskazań komputera pokładowego i poziomu paliwa. Na środkowej konsoli znajduje się ekran nawigacji TomTom, za obsługę której odpowiada pokrętło i przyciski na tunelu środkowym. Wersja z kamerą cofania, obraz za auta wyświetlany jest na wspomnianym ekranie nawigacji. Jeśli chodzi o silniki, to wybór odpowiedniego do Mazdy CX-5 jest naprawdę bardzo trudny. Według mnie rozsądnym wyborem będzie benzyniak 2.0 o mocy 165 koni z bezpośrednim wtryskiem paliwa. Średnie zużycie paliwa w tej opcji nie przekracza 9 litrów. Jest to jednostka benzynowa o wysokim stopniu sprężania. Dźwięk silnika jest bardzo przyjemny. Przy niskich obrotach przypomina nieco dźwięk boksera. Sprawne przemieszczanie się i wyprzedzanie odbędzie się bez problemów jedynie przy wskazówce obrotomierza wychylonej mocno w górę skali. Ale nie będzie to okupione nadmiernym hałasem. Od 2015 roku do oferty trafił benzyniak 2,5, także czterocylindrowy. Teoretycznie mocniejszy, w praktyce wciąż nie tak dynamiczny jak diesle. Za to dość ekonomiczny, spalający tyle paliwa co silnik dwulitrowy. Wyłączony tylko z automatyczną skrzynią biegów, niestety kwota 50 tysięcy nie wystarczy na zakup auta z tym motorem. Jeśli chodzi o diesla, są dynamiczne, ciche, jednak znalezienie egzemplarza za 50 tysięcy, który będzie miał rozsądny przebieg, jest bardzo ciężkie. Podsumowując, Mazda jest bardzo dobrym autem i co ważne, produkowanym tylko i wyłącznie w japońskich zakładach Mazdy. Samochód ma doskonałe zawieszenie, ładny wygląd i dużo miejsca wewnątrz, a to wszystko okraszone bogatym wyposażeniem. Jeśli dodać do tego legendarną niezawodność produkowanych w Japonii aut, myślę, że Mazda powinna być pierwszą opcją na waszej liście zakupu dobrego SUV-a w kwocie do 50 tysięcy złotych. Drugą propozycją jest Hyundai ix35. Samochód za 50 tysięcy kupicie w naprawdę bardzo dobrym stanie z roku 2014, wyposażony w silnik wysokoprężny 1.7. Samochody Hyundai'a z ostatnich lat są cenione przez użytkowników za niezawodność, niewiele odbiegając od japońskich marek. Hyundai ix35 to typowy kompaktowy SUV, ma 441 cm długości. Jednak dzięki trikowi stylistów wydaje się o wiele większy, a to z powodu czarnych plastikowych listew ochronnych umieszczonych na dole, na wysokości progów i pod zderzakami. Wszystko to sprawia, że auto jest wyższe i wyżej zawieszone. Prześwit ix35 wynosi dokładnie 17 cm. Auto według mnie jest ładne i naprawdę może się podobać.
Niedoceniony SUV Hyundai'a jest w Polsce po prostu niewypromowany. Dlatego ix35 przegrywa pod względem popularności z siostrzaną Kią Sportage. Być może wpływ na to ma krótsza pięcioletnia gwarancja Hyundai'a. Tym jednak bym się nie kierował, auto jest według mnie godne polecenia. Jeśli chodzi o wnętrze, wykonano je z niezbyt atrakcyjnych materiałów, ale spasowanie jest na bardzo dobrym poziomie. Przeszkadzać mogą niebieskie podświetlenia przycisków i wskaźników, które nawet po zmniejszeniu intensywności i tak nie dają oczom spokoju. Wnętrze ma bardzo ważne dwie zalety. Jest naprawdę obszerne jak na kompaktowe wymiary auta i cudownie zaprojektowane pod kątem stylistyki. Nawet jeśli po raz pierwszy zasiądziecie za kierownicą tego SUV-a, odniesiecie wrażenie, że znacie to auto od dawna i wiecie, co do czego służy. Środek auta według mnie jest naprawdę atrakcyjny i spodoba się wielu kierowcom. Jaki zatem silnik wybrać do Hyundai'a? Według mnie najlepszym motorem będzie 2-litrowy GDI o mocy 166 koni. Znacznie lepiej wypada pod względem osiągów od silnika 1.6, a przy tym pracuje naprawdę cichutko i bezwibracyjnie. Zapewnia również dobre przyspieszenie. Wadą silnika jest dość duże zużycie paliwa. Zejście poniżej 8 litrów w trybie mieszanym jest ciężkie do osiągnięcia. Moim zdaniem Hyundai jest samochodem godnym zakupu, jeżeli znajdziecie ładny egzemplarz z niskim przebiegiem, a za kwotę 50 tysięcy będzie to bardzo proste. Na pewno łatwiej o takie samochody z polskich salonów niż o zadbaną Hondę lub Toyotę. Trzecią propozycją jest Mitsubishi Outlander trzeciej generacji. Dysponując kwotą 50 tysięcy, kupicie auto z 2013 roku wyposażone w motor benzynowy 2.0. Mitsubishi to typowy SUV, którego duże nadwozie powinno zaspokoić potrzeby rodziny, która lubi aktywnie spędzać wolny czas. Występują wersje, na pokład których można zabrać 7 osób, bowiem w samochodzie są dwa dodatkowe fotele w trzecim rzędzie. Oczywiście należy je traktować awaryjnie, bo miejsca jest na nich tak mało, że wygodnie będzie tu tylko dzieciom. Pod względem stylistycznym następca znacznie odbiega od agresywnie zaprojektowanego poprzednika. Nowy SUV marki z trzema diamentami w logo otrzymał zadziwiająco zachowawczą stylistykę, oczywiście w porównaniu z o wiele bardziej muskularnym poprzednikiem. Jako ciekawostkę przytoczę informację o tym, że od czerwca 2001 roku do końca kwietnia 2012 roku na całym świecie sprzedano łącznie ponad 960 tysięcy sztuk.
Tylko w Polsce w latach 2009-2010 Mitsubishi Outlander był najczęściej kupowanym SUV-em na rodzimym rynku. Sukcesy sprzedaży japońskiej marki przyczyniły się do budowy trzeciej generacji Outlandera, który zadebiutował na salonie samochodowym w Genewie w 2012 roku. SUV trzeciej generacji zbudowany jest na tej samej płycie podłogowej co dwójka i pod względem wymiarów jest praktycznie identyczny. Nadwozie trzeciej generacji straciło swoją charakterystyczną muskulaturę i zostało znacznie zaokrąglone. Przez całą długość karoserii przebiega jedna poprzeczna kreska przecinająca blachy błotników i drzwi. Przestylizowano też wygląd okien, a tył otrzymał przezroczyste klosze lamp łączące się ze sobą na klapie bagażnika. Proszę zatem o Wasze komentarze, która generacja Outlandera bardziej się Wam podoba. Jeśli chodzi o wnętrze, tutaj również nastąpiły istotne zmiany, porównując je do wersji drugiej generacji. Panel sterowania konsoli środkowej został pokryty czarnym, połyskującym lakierem i wyprofilowano go tak, by nieznacznie układał się pod kątem do kierowcy. Przeniesiono na niego większość guzików wraz ze sterowaniem klimatyzacją. W najdroższych odmianach InStyle Navi zamiast radioodtwarzacza znajduje się zintegrowany zestaw multimedialny z dotykowym ekranem, nawigacją satelitarną i kamerą cofania. Kratki kanałów powietrznych rozmieszczono nieproporcjonalnie, a samą konsolę i panele drzwiowe wykończono ozdobnymi listwami. Zestaw zegarów również otrzymał nowy design. Nie ma już tu dwóch okrągłych wskaźników ukrytych w tubach na styl sportowego wozu, tylko płaskie cyferblaty w głęboko osadzonej wnęce. Po środku znalazł się unowocześniony komputer pokładowy z kolorowym wyświetlaczem graficznym. Wskaźnikom nie można odmówić czytelności, które są niesamowicie pospolite i nudne. Pozostałe rozmieszczenie przycisków wydają się być w porządku. Materiały wykończeniowe są dobrej jakości i wyglądają na trwałe, ale nie wszędzie są miękkie w dotyku. Tylko górne i czołowe elementy deski rozdzielczej wykonane są z lepszych materiałów. W Outlanderze na liście wyposażenia seryjnego nie brakuje tego, co najważniejsze. W bazowym modelu dostajemy automatyczną klimatyzację z nawiewami na tył, kierownicę regulowaną w dwóch płaszczyznach, skórzaną kierownicę ze sterowaniem radia, port USB, radioodtwarzacz CD MP3, 6 głośników, podłokietnik czy komplet elektrycznie sterowanych szyb i lusterek. Według mnie wnętrze może się podobać. Zawieszenie i układ kierowniczy zaprojektowano podobnie jak nadwozie, czyli bardzo łagodnie. Podwozie bardzo płynnie radzi sobie z nierównościami nawierzchni, pochłaniając je bez żadnych niepokojących dźwięków przedostających się do kabiny pasażerskiej. Dzięki temu auto prowadzi się wyjątkowo komfortowo.
Jaki silnik zatem wybrać do Outlandera trzeciej generacji? Na pochwałę zasługuje 150-konny, wolnossący benzyniak. W takiej konfiguracji Mitsubishi Outlander nie jest mistrzem sprintu. Wersja z napędem na przód i z manualną skrzynią do setki rozpędzi auto w ciągu prawie 11 sekund. Pod względem zużycia paliwa też nie jest rewelacyjnie. Auto potrzebuje średnio około 10 litrów paliwa na każdy 100 km. Podczas pozamiejskiej jazdy uzyskanie fabrycznego zapotrzebowania na poziomie 6,5 litra też okazuje się nierealne. Poza miastem na trasie trzeba liczyć się ze zużyciem paliwa na poziomie 8 litrów. Jeżeli zaakceptujemy dość wysokie spalanie silnika, wówczas będziemy się cieszyć bezawaryjnością tej jednostki. Podsumowując, Outlander trzeciej generacji to bardzo poprawne auto, dobrze wykończone i niezawodne. Pod względem wyglądu auto stało się szlachetniejsze od poprzedniej wersji. Jednak ważniejsze jest to, że auto stało się bardziej komfortowe, siedzenia są wygodniejsze, a zawieszenie lepiej tłumi nierówności. Wadą auta jest natomiast dość duże spalanie silnika benzynowego. Czwartą propozycją jest Fiat Freemont z roku 2014 z silnikiem wysokoprężnym 2.0. Współpraca Fiata z Chryslerem zaowocowała wypuszczenie Fiata właśnie Freemont. To nic innego jak Dodge Journey po kilku modyfikacjach, które oczywiście miały na celu dostosowanie pojazdu do europejskich wymagań. SUV jest duży i pojemny, a za kwotę 50 tysięcy kupimy naprawdę zadbany egzemplarz. Wszyscy mówią, że nie kupuje się samochodów na literę F, ale w większości to osoby, które tak naprawdę nigdy nawet nie przejechały się takim samochodem. Standardowo, jak zawsze w moich materiałach, zacznę od stylistyki auta. Auto według mnie wygląda naprawdę nieźle. Nieco toporna stylistyka nadaje Freemontowi twardego charakteru, a masywna prezencja pojazdu zwraca uwagę na drogach. Proste linie i brak finezyjnych smaczków tylko potwierdzają, że duży Fiat nie jest dla kogoś, kto zwraca uwagę tylko na wygląd samochodu. Wrażenie twardego auta potęgują proste reflektory, a w wersji Black Coat mamy dodatkowo te światła z czarnym wkładem oraz występuje tu czarna atrapa chłodnicy z wypełnieniem o fakturze plastra miodu. W tej wersji Fiat wygląda naprawdę zadziornie. Z profilu Freemont przypomina trochę rodzinne kombi. Wyraźnie zaznaczone nadkola pasują do wizerunku pojazdu, a delikatnie unosząca się dolna linia okien dodaje dynamizmu autu. Tutaj także nie dostrzeżemy finezyjnych przetłoczeń, jest po prostu prosto i nieco surowo. Auto wygląda jak prawdziwy SUV z krwi i kości.
Jeśli chodzi o wnętrze, pozytywnie zaskakuje przestronność i uniwersalność. O ile patrząc z zewnątrz, Freemont wydaje się być bardziej SUV-em, o tyle wnętrze swoimi rozmiarami przywodzi na myśl rodzinnego vana. Do dyspozycji mamy 7 miejsc, z czego 5 nadzwyczaj komfortowych. Dostęp do wnętrza jest bardzo dobry. Dzięki otwieranym pod kątem 90 stopni tylnym drzwiom, a także sprytnemu mechanizmowi przesuwania siedzeń środkowych. W konfiguracji siedmiomiejscowej bagażnik ma pojemność zaledwie 145 litrów. Jednak złożenie ostatniego rzędu siedzeń pozwala na zapakowanie 540 litrów bagażu. Jeżeli to zbyt mało, to przestrzeń ładunkową można powiększyć aż do 1461 litrów, pozostawiając jedynie miejsce dla kierowcy i jednego pasażera. W kabinie pasażerskiej czuć amerykańskiego ducha. Deska rozdzielcza została zaprojektowana bez polotu, co prawda, ale całość wygląda dość dobrze. Spasowanie nie jest może rewelacyjne, ale nic nie trzeszczy, ani też nic nie stuka. Niemal wszystkie systemy pokładowe, takie jak ogrzewanie przednich foteli czy szczegółowe sterowanie klimatyzacją, zostały przeniesione na duży ekran systemu multimedialnego. Dotykowy ekran jest bajeranckim gadżetem, jednak przechodzenie pomiędzy klimatyzacją, radiem, nawigacją, mając jeden ekran, nie jest bardzo przyjazne. Według mnie, jeżeli ktoś lubi czuć amerykański klimat w tym Fiacie, na pewno się odnajdzie. Zawieszenie Fremonta oparto na kolumnach MacPhersona z przodu i zawieszeniu wielowahaczowym z tyłu. Dzięki temu, że zostało ono przez Włochów przygotowane na europejskie drogi, pasażerowie mogą cieszyć się komfortem podróżowania. Oczywiście bez zbędnego bujania, jak to w autach amerykańskich. Samochód lekko wychyla się na zakrętach, a wszelkie nierówności są dobrze tłumione. Podczas jazdy po winklach samochód prowadzi się przewidywalnie, w czym pomaga napęd na wszystkie koła, a przyczepności jest wystarczająco dużo. Jeśli chodzi o silnik, polecam wysokoprężny silnik dwulitrowy Multijet drugiej generacji. Motor sprawnie radzi sobie z ważącym ponad 2 tony Fremontem. 170 koni pozwala rozpędzić Fiata do setki w 11 sekund, a maksymalny moment obrotowy wynoszący 350 Nm osiągany jest w zakresie 1750 do 2500 obrotów na minutę. Wybierajmy również wersję ze skrzynią automatyczną. Przełożenia zmieniają się płynnie i bez szarpnięć, choć szybkość samych zmian jest raczej wolna. Cóż, Freemont to nie jest samochód sportowy, a skrzynia to nieznane z Audi szybkie DSG.
Podsumowując, Freemont to po prostu klasyka. Dobrze zrobiony samochód, który bazuje na wiedzy zdobytej przy produkcji Dodge'ów, a dzięki ingerencji włoskich projektantów auto może się naprawdę podobać. Dziękuję bardzo za uwagę. Proszę o Wasze komentarze, jakie Wy polecacie suvy do 50 tysięcy złotych. Pamiętajcie proszę również o subskrypcji kanału. Dziękuję.